Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, marszałek Włodzimierz Czarzasty no, zachował się bardzo odważnie i po prostu wstrzymał Donalda Trumpa. Zrobił olbrzymi problem Karolowi Nawrockiemu, zrobił olbrzymi problem ludziom Karola Nawrockiego. Po prostu jednoznacznie powiedział, że nie poprze wniosku o Nagrodę Nobla dla Donalda Trumpa. Zachował się diametralnie inaczej niż Andrzej Duda, który po prostu się skompromitował. Posłuchajcie, szanowni państwo. Dziennikarze Onet Wiadomości. Donald Trump stara się o Nagrodę Nobla. Włodzimierz Czarzasty ogłosił decyzję. Nie poprę wniosku o Nobla dla prezydenta Trumpa, bo na niego nie zasługuje, oświadczył marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty. Jak stwierdził, prezydent U S A prowadzi politykę transakcyjną przy użyciu siły. Wskazał też, w jaki sposób Polska powinna budować własne bezpieczeństwo. O swojej decyzji marszałek Sejmu poinformował na konferencji prasowej. Na początku wystąpienia stwierdził, że dotychczasowy ład międzynarodowy powoli odchodzi w przeszłość, a Europa powinna sama zadbać o swoje bezpieczeństwo, ponieważ U S A deklarują, że ich obecność na starym kontynencie będzie się zmniejszać. Niektórzy w Polsce liczą na to, że proces nie będzie dotyczył naszego państwa, że Amerykanie będą zmniejszać zaangażowanie w Europie, ale nie w Polsce. To myślenie magiczne. Nie będziemy żadną wysuniętą kasztelanią Trumpa, nie będziemy niezatapialnym lotniskowcem U S A. To myślenie ułudne o szczególnej roli Polski w stosunku do U S A, mówił marszałek Sejmu. Amerykanie są naszym sojusznikiem, a NATO jest gwarancją naszego bezpieczeństwa. Ale jesteśmy i będziemy w Europie. Europa to wspólnota wartości w dzisiejszym świecie. Trzeba mieć siłę, żeby ich bronić. Trzeba mieć siłę budować. Temu służy mechanizm SAFE i czterdzieści cztery miliardy euro na polskie bezpieczeństwo. Jak stwierdził, budowanie nowych form, jak Rada Pokoju, jest ułudne. Wzmacniać trzeba Unię Europejską, NATO, O N Z, W H O i siebie.
W tym tkwi nasze bezpieczeństwo. Prezydent Trump moim zdaniem destabilizuje sytuację w tych organizacjach, reprezentując politykę siły i przy użyciu siły prowadzi politykę transakcyjną. To łamanie polityki zasad, wartości, często łamanie prawa międzynarodowego ocenił, wymieniając między innymi całą kwestię Grenlandii i krytyka sojuszników z NATO. I krytyka sojuszników z NATO. Nie poprę wniosku o Nobla dla prezydenta Trumpa, bo na niego nie zasługuje, podsumował marszałek. Odpowiedź ma zostać przesłana jeszcze dziś. To jest, szanowni państwo, po prostu dla Karola Nawrockiego olbrzymi problem, ponieważ Donald Trump e, no, liczy się tylko z tymi, którzy są skuteczni. Był przekonany, że e, otrzymał e, jednak od Karola Nawrockiego to zapewnienie, że bardzo zadowolony i że bardzo chce być w tej Radzie Pokoju. Wydawało mu się, że te, ten czas, bo sam zresztą o tym mówił, który był przeznaczony na to, żeby Karol Nawrocki to w Polsce przepchnął, przeprowadził i był przekonany, że faktyczna władza Nawrockiego jest dużo mocniejsza, że Nawrocki idzie po władzę. No teraz okazuje się, że nie i nie ma takich możliwości. No próbował też w jakiś sposób ratować pozycję Nawrockiego pan Cenckiewicz. Pan Cenckiewicz powiedział też jakieś rzeczy kuriozalne. Odpowiadał mu na to Donald Tusk, czyli pan Cenckiewicz, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, bez <laughs> certyfikatu dopuszczenia do informacji niejawnych. Ja swoją drogą, wiecie co, dziwię się, dlaczego ktoś tego nie egzekwuje. Ja nie rozumiem, dlaczego człowiek, który nie ma kwalifikacji odpowiednich, nie ma możliwości sprawowania tej funkcji, dostaje pieniądze państwowe i, i ma te, te, te funkcje, sprawuje. Zresztą powiedział o tym dokładnie pan minister e, spraw zagranicznych, wicepremier Sikorski. No, pokazał Cenckiewiczowi, gdzie jest jego miejsce i, i skąd bierze pieniądze. I tutaj pan Cenckiewicz no, chciał y, podlizać się Stanom Zjednoczonym, a tak naprawdę y, ludziom Donalda Trumpa o tym, że te pieniądze, które, które dostaliśmy na obronę z tego porozumienia tego, co gdzie wywalczono ten safe, no to są czterdzieści cztery miliardy euro, to jest olbrzymia kwota. No to jest, szanowni państwo, mniej więcej tak jak gdyby kolejny budżet na zbrojenia, budżet Hiszpanii, powiedzmy. To są, to jest bardzo dużo pieniędzy, to jest wielkie zwycięstwo dla Polski i Donald Tusk ogłosił, że te pieniądze będą uruchamiały między innymi polską gospodarkę, że większość tych pieniędzy będzie użyta do e, zakupu w polskich fabrykach, czy ewentualnie w europejskich fabrykach. Hmm, Tutaj nie było e, takiego wyraźnego wskazania na sojuszników amerykańskich. Myśmy od sojuszników amerykańskich kupili już bardzo dużo broni. Pewnie będziemy kupowali dalej, oni mają najlepszą broń na świecie. To jest, ale również systemy nasze i systemy europejskie są coraz lepsze i, i te systemy będą dla nas niezwykle istotne, ponieważ no, my będziemy mogli mieć no, całą tą technologię, po prostu mieć części zamienne, no, obsługiwać to, nie będziemy zależni od odległości czy od, od e, innych tych naturalnych, naturalnych czynników, które e, jednak tę obronność w jakiś sposób osłabiają. No i ruszy się nasza gospodarka. No, pamiętajcie, zbrojenia to jest e, koło zamachowe naszej gospodarki. Czarzasty się nie bał. Czarzasty powiedział to. Czarzasty jest w ogóle solą wokół Nawrockiego. Nie spodziewał się, że będzie aż tak twardo stał w poprzek tego jego rozbujania tej naszej łodzi, to znaczy tej inicjatywy legislacyjnej, ustawodawczej, gdzie będzie wrzucał na szybką ścieżkę różnego rodzaju ustawy, które no, będą rozwalać rząd. No, tak myślał, że z jednej strony będzie wetować, wetować, wetować i jeszcze raz wetować, a z drugiej strony będzie miał inicjatywę ustawodawczą, która będzie rządowi takie kłucze jaja podrzucała. No, Czarzasty zahamował to. Powiedział jednoznacznie, że te ustawy, które do tej pory były zgłaszane przez Nawrockiego, no to mówił o słabej części merytorycznej tych ustaw i mówił, że trzeba je poprawić i jeżeli będzie potrzeba, to można mu pomóc i eksperci sejmowi, czy z partii politycznych pomogą mu, czyli taką jak gdyby odwrócił tę, odbił tę piłeczkę i pokazał, że, bo Nawrocki twierdził, że jeżeli posłowie czy nie będą się kontaktować z nim przed wdrożeniem w ogóle projektu ustaw do, do tego, żeby one już weszły na tą ścieżkę sejmową, no to dał do zrozumienia, że będzie wetował. No to on mu pokazał, że jest odwrotnie, że jego ustawy, jeżeli chce, żeby były w Sejmie w ogóle umieszczone, no to żeby były merytoryczne i oni są w stanie mu pomóc. No tam zawył, ale jest jeszcze jedno, jest po prostu taki haniebny kolejny, kolejny wypowiedź byłego prezydenta Dudy. I no ta wypowiedź to jest jeszcze, szanowni państwo, dużo gorsza niż to, co zrobił Nawrocki, że no, z naszymi żołnierzami się po tej ohydnej wypowiedzi Donalda Trumpa o tej drugiej linii w Afganistanie, o tym, że tylko Amerykanie tam odgrywali najważniejszą rolę, no, deprecjonowanie naszych ofiar, e, ofiar innych państw, które tam były, pomóc e, Amerykanom. I Duda powiedział tak: Talibowie nas nienawidzili. Wirtualna Polska, pan Zbigniew Parafianowicz. Talibowie nas nienawidzili, ale szanowali. Trump nas kocha, ale nie szanuje. Wiecie, powiedzą, że wysłali wojska do Afganistanu albo do Sudanu i tak zrobili. Pozostali jednak trochę z tyłu, trochę z dala od linii frontu, powiedział Fox News o sojusznikach z NATO Donald Trump. Gdy świat wytknął mu, jak bardzo się myli, trzy swoje grosze wtrącił Andrzej Duda. Zapewne zabrakło mu odwagi, żeby powiedzieć je w oczy naszym żołnierzom, pisze Zbigniew Parafianowicz. Były polski prezydent i były zwierzchnik sił zbrojnych Andrzej Duda nie czuje się obrażony komentarzami płynącymi z U S A, a dotyczącymi sojuszniczego zaangażowania w Afganistanie. Co potwierdza generalny trend Pałacu Prezydenckiego w tej sprawie. Bo niespecjalnie o godność polskiego żołnierza upomniał się też Karol Nawrocki. W jego przypadku można jednak zrozumieć powściągliwość i jest w polityce. Do pewnego stopnia nie ma wyboru, ale nie, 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 nie można zrozumieć, ale tak pisze pan Parafianowicz. No. Na Donaldzie Trumpie, to dużo mówić, wisi znaczna część bezpieczeństwa Polski. Czy to się wam podoba, czy nie. Andrzej Duda ma jednak papiery, by powiedzieć więcej. Jest byłym prezydentem i osobą, której Trump słucha bardziej niż lewactwa z Europy. Duda, który od dziewiętnastego stycznia jest ekspertem w powiązanej z Trumpem Heritage Foundation, poszedł jednak zupełnie w innym kierunku. I to jest coś niebywałego.
Nie widzę w, tam w tej wypowiedzi Donalda Trumpa o sojusznikach z NATO na zapleczu misji afgańskiej niczego, co uzasadniałoby słowo przepraszam. Czyli uważacie, że nie musi przepraszać tych naszych weteranów, rodzin ofiar poległych. Bo to prezydent Trump nikogo nie obraził. Jeśli prezydent Trump patrzy z punktu widzenia tego, jak zaangażowana była armia amerykańska, ilu amerykańskich żołnierzy zginęło, to żadna armia NATO nie ma porównania, stwierdził w R M F F M Andrzej Duda. Równocześnie w kontekście zaangażowania w Heritage Foundation ocenił się, że uważa za przyjaciela i sojusznika Donalda Trumpa. Wiecie Państwo, to jest ta generalna różnica w zachowaniu się, w odwadze, w tym, jak trzeba mówić prawdę. No. I Duda, i Nawrocki otrzymali od Czarzastego taki siarczysty policzek w naszym imieniu. I z tego się bardzo cieszę. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Ja nie myślałem kiedyś, że będę e, tak e, dobrze podchodził do marszałka Czarzastego, ale ja szanuję odważnych. Do widzenia Państwu.